Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, drodzy diecezjanie, sercami przepełnionymi wdzięcznością klękamy przy żłóbku bożonarodzeniowym z Niemowlęciem. Przed Bożą Dzieciną w myślach pielgrzymujemy do Ziemi Świętej, targanej brakiem pokoju, by przed ubogą stajenką w Betlejem złożyć wszystkie swoje nadzieje i niepokoje. Przynosimy Jezusowi swoją wielką miłość i pragniemy podzielić się radością naszych serc, radością, której doświadczamy w naszych rodzinach i domach. Chcemy również prosić o spokojne czasy. Wszyscy mamy prawo żyć w pokoju, który nieustannie szukamy i dążymy do niego. Chcemy tego pokoju w naszych wspólnotach i kraju. Uświadamiamy sobie, że chociaż tak dużo nas różni i niełatwo ze wszystkimi żyć zawsze w zgodzie, to jednak łączy nas o wiele więcej niż dzieli. Wszyscy jesteśmy ukochani przez Boga, który z miłości do każdego człowieka zechciał zamieszkać na ziemi. Niech tegoroczne święta Bożego Narodzenia będą przeżywane w pokoju i zgodzie, wzajemnym szacunku i braterskiej miłości. Niech tegoroczne hasło Betlejemskiego Światła Pokoju „Czyńmy pokój” stanie się programem naszego życia na każdy dzień nowego 2024 roku. Zaprośmy Chrystusa, Księcia Pokoju, do swoich serc. Pozwólmy Mu wzrastać w nas, myśmy stali się budowniczymi pokoju w naszych rodzinach i wspólnotach, w naszych miastach i wioskach, a także w naszym kraju i świecie. Drodzy bracia i siostry, w tym radosnym czasie życzę każdemu obfitości Bożych darów. Modlę się dla Was o wzajemną miłość i życzliwość, a także na ten świąteczny czas serca błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.